Jestem reprezentantem z projektu Iść przez życie, będąc na szczycie, jednym z, e, z dziewięciu osób. Zajmujemy się ogólnie e, motywowaniem ludzi w wieku e, ponadpodstawowym do osiągnięcia czegoś więcej po nauce, czyli prowadzimy ich i motywujemy do dalszych działań po szkole ponadpodstawowej. Prowadzimy różne spotkania z, e, z osobami, które osiągnęły tytułowy sukces i te spotkania mają na celu poprowadzić ludzi dalej. E, Teraz prowadzimy spotkanie z farmaceutką dla klas Biolchem. Instagram nazywa się tak jak cały projekt, czyli Iść przez życie będąc na szczycie. Zapraszam również na Facebooka, który ma podobną nazwę. I życzę każdemu, żeby osiągnął sukces i robił to, co kochał i chciał.